Od wielu lat e, wspomagamy Dom Dziecka z Dąbrowy Rusieckiej. W tym roku również postanowiliśmy wspomóc e, na Dzień Dziecka.
Co to jest? Co można przynosić i co przynoszą?
Od słodyczy po kosmetyki dla dziewcząt, dla chłopców, mydła, szampony i jakieś artykuły szkolne, no spożywcze, wszystko.
Panie prezesie, gdyby się okazało, że w dniu dzisiejszym jeszcze nie wszyscy przynieśli te rzeczy, które tutaj są przynoszone, to gdzie można się zgłosić, żeby jeszcze zasilić tą waszą paczkę?
Cały czas będziemy zbierać na osiedlach u osób, które są odpowiedzialne za tą zbiórkę, więc też będziemy organizować wycieczkę czwartego czerwca z okazji Dnia Dziecka do Dino Parku, więc można donosić rzeczy na bieżąco.
A coś ci się bardzo podobało tam?
Tak.
Co?
Jak szukaliśmy kości dinozaura.
Znalazłaś?
Tak.
Ile tych kości znalazłaś?
Trzy kości.
Pięknie, gdzie one zostały?
Yy, dała mi pani.
Aha, musiałaś je oddać. A byli z wami kibice?
Yy, były chyba trzy dziewczyny. Pozdrawiam kibiców G K S-u Bełchatów. Bardzo dziękujemy za wycieczkę.
Sylwia, gdzie ty byłaś?
W Dino Parku.
A dzięki komu tam pojechałaś?
Dzięki kibicom Bełchatowa.
Dzięki kibicom z Bełchatowa. Powiedz mi, trzeba się bać kibiców?
Nie.
Czułaś się z nimi bezpiecznie?
Tak.
A co ci się bardzo podobało?
Jak, zbier- jak szukaliśmy kości dinozaura.
A chcesz kogoś bardzo pozdrowić?
Tak.
Kogo?
Kibiców Bełchatowa.
Po raz pierwszy taka wycieczka zorganizowana przez kibiców G K S Bełchatów.
Wycieczkę mamy po raz pierwszy, ale obdarowali nas też kibice prezentami. To było zimą, chyba w okolicy Bożego Narodzenia. Dostaliśmy też prezenty, upominki od kibiców G K S-u Bełchatów.
To chyba miłe.
Bardzo miłe, bardzo miłe, że nas, o nas pamiętają. Dzieci też dzisiaj podziękowały ładnie za wycieczkę i za to, że pamiętali o nich w tym dniu akurat, Dniu Dziecka. Także bardzo miło, bardzo dziękujemy.
E, dzieci były grzeczne?
Bardzo grzeczne, bardzo i naprawdę, jeżeli tylko jeszcze będą nas kiedyś chcieli zaprosić, to się polecamy i chętnie pojedziemy.
Z okazji Dnia Dziecka dla dzieciaków, tych najmłodszych z Domu Dziecka przygotowaliście specjalną atrakcję. Co to było?
Wycieczka do Dino Parku, do Kołacinka. Zorganizowało tą wycieczkę Stowarzyszenie Sympatyków G K S-u Bełchatów w Torfiorze.
Ale oprócz tego, że była ta wycieczka, to jeszcze dodatkowo prze, na ostatnim meczu przed tą wycieczką zbieraliście dodatkowe gadżety. Co to było?
Artykuły szkolne, spożywcze, jakieś przemysłowe typu szampony, no głównie słodycze ludzie dawali. Dzisiaj główną atrakcją było jedzenie na wycieczce. <laughs> Różnorakie słodycze, matko, dzieci są po prostu potąd.
Rozumiem, że szczęśliwe.
Mam nadzieję.
To pierwsza taka forma przekazania dzieciom czegoś więcej niż tylko prezentów, ale również poświęciliście im swój czas.
E, No wiadomo, że kibice też pracują, e, uczą się i tego czasu mają bardzo mało, ale wy jednak znaleźliście ten czas po to, żeby być właś- właśnie z nimi. Em, Chyba należą wam się słowa gratulacji.
Y, Myślę, że nie, po prostu zrobiliśmy to z czystej przyjemności. Y, Uśmiech dziecka, wszystko, wszystkie nasze tutaj starania, nasz czas. No i to jest najważniejsze, żeby te dzieci się cieszyły, tak?
Ja myślę, że chcieliśmy im trochę wynagrodzić, że ta zbiórka, która była na święta, troszeczkę nam nie poszła, bo tam był wyjazd na basen, ale tam mieliśmy różne trudności, więc teraz mieliśmy okazję się zrehabilitować.
Powiedzcie mi, czy myślicie, że to jest też taka trochę walka e, ze stereotypami i wizerunkiem kibica, który jest generalnie upatrywany jako ktoś zły?
No na pewno, zgadza się. Tak, tak się przyjęło, że kibic jednak jest tą złą osobą, ale przez takie właśnie inicjatywy chcemy pokazać, że jest ta druga strona, ta, ta dobra po prostu. Nie poddajemy się, dalej działamy i myślę, że to nie jedną akcję jeszcze tego typu my będziemy przeprowadzać.
Komu można w sposób szczególny podziękować?
Tak, dokładnie. Koszta takiej wycieczki są dosyć spore, jak na nasze stowarzyszenie. I tutaj z góry chcieliśmy podziękować e, firmie Sklep T M K, która ufundowała ciepły posiłek dla dzieciaków, i panu posłowi e, Dariuszowi Kubiakowi, który zasponsorował bilety e, na wejście na tą atrakcję, czyli Park Dinozaurów. Chcielibyśmy też jeszcze podziękować też e, naszemu kierowcy, który też się dołożył do tej e, imprezy, zasponsorował dzieciom lody. Chcielibyśmy też podziękować wszystkim e, ludziom, którzy się e, dorzucali czy dokładali jakieś słodycze. Dzięki wszystkim tym osobom każdy dołożył jakąś tam cegiełkę i dzięki temu wyszła naprawdę fajna wycieczka.
E, Ja sobie też tak myślę, że e, to, co teraz robicie, jest takim początkiem tych zmian, e, które chcecie wprowadzić w waszym stowarzyszeniu po to, żeby pomagać właśnie innym, żeby o innych pamiętać. To chyba dopiero początek.
Tak, bardzo byśmy chcieli organizować tak więcej takich akcji, tylko to się też wiąże z kosztami. Gdy, jeżeli nasi współpart-, współpartnerzy naszego stowarzyszenia będą nam pomagać, myślę, że takich imprez będzie coraz więcej. Namawiamy też inne firmy, które może jeszcze nigdy nie spraco-, nie współpracowały z naszym stowarzyszeniem. Namawiamy do współpracy, do pomocy nam, a myślę, że dzięki wszystkim osiągniemy jakiś większy sukces niż tylko ta wycieczka.